Spotkanie z Yennefer nie było najważniejszym wydarzeniem pobytu Geralta w Wyzimie. Wiedźmin dowiedział się, że jego podopieczna Ciri wróciła z długiej podróży i jest w niebezpieczeństwie. Z rozkazu cesarza i na prośbę Yennefer Geralt wyruszył na poszukiwania Ciri.
Odsuń się, nie widzisz, że kapłan się modli.
Uuu.
Kapłan kazał wyczerpnąć ze zdroju łask wiecznego ognia.
Odpocznij.
Wiedźminie, zbliż się.
O co chodzi?
Raduj się, albowiem nawet ktoś tak podłego stanu i natury jak ty może się przysłużyć chwale wiecznego ognia. Trzeba spalić zwłoki na polu bitwy. Gniją w zbiorowych grobach albo trupojady je plugawią. Tak się nie godzi.
I to ma być mój dobry uczynek na dziś?
Sowicie płatny dobry uczynek. Wiem, że tacy jak ty nie pracują za darmo.
Zajmę się tym.
Będzie ci to policzone za zasługę. Im więcej dobrych uczynków, tym... No, tak, świetnie. No, tu masz święte oleje. Polewasz porządnie i podpalasz, jasne? Ma się hajcować aż pod niebo, ku chwale wiecznego ognia i tak dalej.
Gdzie mam cię szukać, kiedy już spalę ciała?
Będę przy moście do Novigradu.
Suń się!
Teraz wystarczy użyć igni.
Rusz się!
Teraz wolniej. Zwolnij, płotka. Tak, zdecydowanie cuchnie jak zbiorowy. Teraz święte oleje, no byle się dobrze paliły. Teraz wystarczy użyć igni.
A ja dziś dostałem pajtkę chleba.
Dalej, płotka, dalej! Uuu. Jakiś niedobitek się trafił.
Kurwa, jak nie kapłani, to trupojady. Wyjeżdżam z tego przeklętego miejsca.
Kapłani?
Umówiliśmy się jak zwykle, ale na większą dostawę. Myślałem, taki dobry klient, a on na nas z kosą.
Cały czas mówimy o kapłanie Wiecznego Ognia?
No raczej. Tym buraczkowym chujom nie można ufać. Zamawiał fisstech prima sort. 3 razy wszystko było w porządku. A za czwartym jego ludzie rzucili się na nas z nożami. Chcieli nas wygryźć z interesu. Mnie zepchnęli do dołu, między trupy. Pewnie myśleli, że gule załatwią resztę.
Dla pewności kapłan wynajął Wiedźmina, żeby spalić zwłoki i zatrzeć ślady.
Wiedźmina? Ciebie znaczy? No i co teraz?
Nic. Zapalenie żywych mi nie płaci.
A więc prawdę mówili. Mutanty, nie mutanty, ale swój kodeks mają. A dzięki, Wiedźminie.
Teraz wystarczy użyć igni.
A ty co, mój funfel? Jedziemy!
Wolniej, Płotka.
Jak tam, Wiedźminie? Zadanie wykonane?
Czemu dopiero teraz kapłani Wiecznego Ognia zainteresowali się losem poległych?
Kościół Wiecznego Ognia troszczy się przede wszystkim o żywych. Nie masz pojęcia, ile mieliśmy pracy po bitwie. Trzeba było zaopiekować się rannymi, zapewnić wsparcie duchowe uchodźcom, wygłosić nauki, zebrać datki.
Całe szczęście, że byliście na miejscu.
Zająłem się grobami. To było interesujące zlecenie. Pewien trup okazał się całkiem żywy i całkiem rozmowny.
Co masz na myśli?
Jednemu z handlarzy fistechem udało się przeżyć i opowiedział mi bardzo ciekawą historię.
Chętnie ją od ciebie wykupię. Na wyłączność.
Można mnie wynająć, ale nie kupić.
Cóż, tak czy inaczej, najtaniej będzie cię zabić. Bierzcie go! To Wiedźmin, ale we trzech przecież damy mu radę.
Na stos pójdziesz, czarci synu!
Nowigradzkie glejty, u mnie najtaniej.
Teraz wolniej.
Może glejcik? Taniej niż u mnie nie znajdziecie.
Jaki glejcik.
Nic nie wiecie? Redańczycy zajęli wszystkie brody na Pontarze. Bez glejtu nijak nie przejdziecie. Ale dobrzeście trafili. Tak się składa, że akurat mam kilka do sprzedania.
Za tyle to kupię pozłacaną karocę i przebiorę się za samego Radowida.
Jak was nie stać, to co ja poradzę?
Nie dogadamy się.
No zaraz, poczekajcie! To może miałbym dla was robotę, a za robotę byłaby zniżka.
Co to za robota?
Niedaleko stąd, na południowy wschód, mój szwagier ma interes. Razem z grupą ludzi sprząta pole walki. Problem w tym, że ciągle gnębi ich jakieś tałatajstwo, wiecie, stwory, co to do trupów ciągną. Jakbyście dali ochronę mojemu szwagrowi, to bym wam piękną zniżkę zmajstrował.
Dobra, zobaczę, co da się zrobić.
Baronowym donieśmy, że swą curuchnę w lesie kryje, a nuż coś do żarcia rzucą.
Już się! Nie ja je ustalam, tylko król. Ale to wy podróż. Po oczach skurwysyna!
Zaraza!
O, to znowu wy. Może glejcik, okazyjna cena.
Dobra, zobaczę, co da się zrobić. Odpocznij.
Strasznie wysokie.
Zostaw mnie.
Zajęty jest.
Jak to tak?
Nic, tylko modlić się i błagać, by choć nas zło minęło.
Moglibyśmy spróbować.
Możecie wyjść, nic wam nie zrobię. Kiedy ostatnio coś jadłaś?
Tydzień temu. Pół pieczonej wiewiórki, a potem jeszcze trochę jagód.
Nie mam jedzenia, ale może to wam się przyda.
To dla nas? Naprawdę dziękuję. Proszę, to dla was, za waszą dobroć.
A ja dostałem pajkę chleba! Jejku. Jestem głodna.
Lubisz świerszcze? Gryziesz czy połykasz?